Witōm was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie takownej pogodki ô szczynściu. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod, dziynka piykne. Haneczka prziszła na nawszczywã do swojij starki. Cało była dziwoko a fest nasrano, skyrs tego, że dzisio miała same kurowody. Baji kamratka niy chciała z niōm iś do nowego magacynu z ôblyczkami. Tatowie furt do nij huczōm, że sie mo uczyć, że bez szkoły przeca nigdzi do świata niy pōjdzie, a przeca fest chce. A jeszcze galant do nij dzisio ani niy zazwōnił, choć do niego pisała, że mu przeje, naôzajst uż jōm ni mo rod. Przeôgrōmnie je nieszczynśliwo. Tōż musiała sie starce kapkã polutować nad swojim żywobycim. Stareczka sie na niōm podziwała, pogłoskała jōm po gymbie, kiero jeszcze była gładko, młodo, niy tako pozgrzibacono jak ta starczyna. Dziołcha jak sie uśmiechła, to miała gymbulkã, jakby słōnko stowało zza kopca, a jak sie śmioła, to jakby wiesioły wiater na jor kolyboł kwiotki na miedzy. Na starczynej gymbie tyż słōnko świeciło, ale taki na jesiyni, co sztrajchuje liści w lesie na złoto a na strzybno. Ty liści wiszōm na starucnych strōmach, co pomału żywot uż majōm za sobōm. Jedno słōnko, dwa światy, dwa szczynścia. Haneczka sie spytała starki, co była fest ciekawo, co to je to szczynści, bo przeca ôna go jakosik dzisio niy naszła. Starka jōm przicisła ku sobie, pokolybała jako kiejsi, jak była maluczko, a prawi: Wiysz, czym człowiek je starszy, to to szczynści je kapkã inksze. Jak żech była młodo, toch była szczynśliwo, jak żech se mogła potańcować z chłapcami na muzyce, jak mi galant rzyk, że mie mo rod, jakech baji dostała nowōm ôblyczkã ôd matki, ale potym nieskorzi, po rokach, to szczynści zaś było inaksze. Byłach rada, jak dziecka były szykowne, jak chłop mi przestoł chlastać, <clears throat> jak żeście sie wy, wnuki, urodziły, a jak mi każdego roku urosły szumne marekwie na zogrōdce. Haneczka se lygła na zogłowek na starczynym legierze, chyciła jōm za rynkã, a prawi: Tōż a terazy, jak już mosz swoji roki, to kiejżeś je szczynśliwo? Starka sie uśmiechnyła, <clears throat> podziwała sie za ôkno, kany sie kolybała gałynź starej trześni, a prawi Haniczce: Wiysz, czym je człowiek starszy, to mo w zocy wieca, co za młodu se wōbec niy wożył. Kiejsi żech se myślała, że jak żech je zdrowo, a poradzym drepsić, to tak musi być. A dzisio to je szczynści. Jeżech szczynśliwo, <clears throat> a jeżech rada skyrs małych wiecy. A czym żech je starszo, to jeżech rada miyńszym wiecōm. Baji jak sie rano ôbudzym, dychōm, nic mi ni ma, to uż żech je szczynśliwo. A jak stanym z legiera, poradzym sie gibać, zrobić kole siebie, tym tuplym żech je rada. Potym, jak se pojym, wyndym se na pole, puszczym kury, kokota, kaczyce, liwy, coby se naszkubały trowy, a pożrały <clears throat> ôbilo, to uż żech tyż je fest rada.
To sōm terazy dlo ciebie, Haniczko, małe wieca, ale jo za nich dziynkujym Pōnbōczkowi. To je taki moji szczynści. A to, że terazy tukej pospołu wyrzōndzōmy, to je cosik takigo, czego niy idzie zmierzić żodnymi grejcarami, żodnym złotym ani ôblyczkami. Mieć drugigo człowieka kole siebie, to je szczynści, kierego niy idzie wycynić. Haneczka słuchała, uśmiechła sie do stareczki, ale starka wiedziała, że dziołuszka tego jeszcze niy spokopi. Jeszcze niy terazy. Dziepro kiejsi, jak do nij przidzie jeja wnuczka, a rzeknie ji, że mo kuro wody, a że je fest nieszczynśliwo. W tyn czas ji wyłoży, co to je szczynści, ale ôna tego na isto niy spokopi, bo sie zaś świat zmiyni, ale dycki bydzie tak, że czym człowiek je starszy, to mo w zocy miyńsze wieca.